Hej, siemano, z tej strony ja, Green Mati. Polecam wpaść do mojego klubu Team Mati i na mój kanał. I proszę zasubskrybować mój kanał Green Mati. I robimy opening 9 skrzynek. Zacznijmy. Mam nadzieję, że mi coś dropnie, bo... No i gówno. Proszę, jedna postać. Ja od jakichś 10 miesięcy nie dostałem ani jednej postaci. No jeszcze 3. Naprawdę. Nienawidzę tej gry. To byłby koniec odcinka. Sorry, że taki krótki, ale polecam zasubskrybować, dać łapkę w górę i wbić do mojego klanu Team Mati. No i to był już koniec. Papa i miłego tygodnia.